dwieście gigabajtów i hot dog gratis.
A, czyli to tu kupuje się wejściówki do tej loży pięć G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
No to sobie postoimy.
Wszystko mówi mi, mi, mi. Pobierz aplikację B P Me. Tankuj wysokiej jakości paliwa B P z technologią Active do trzydziestu groszy za litr taniej i delektuj się aromatyczną kawą za pięć złotych. Zbieraj punkty i oszczędzaj w programie B P Me.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne. Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do trzydziestu tysięcy złotych. R R S O dwadzieścia dziewięć przecinek jedna procent. Provident. Jest dobrze.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen jedenaście tysięcy plus, który zawiera składniki pomagające twoim stawom i aż jedenaście tysięcy miligramów kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen jedenaście tysięcy plus od Doppelherz.
Mocny, mocny, mocny start! W poniedziałek i wtorek w Kauflandzie węgiel lub brykiet drzewny Fire and Flame dwa i pół kilograma, siedem pięćdziesiąt za opakowanie przy zakupie dwóch, a wszystkie kiełbasy z lady od trzydziestu procent taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. Cztery miesiące stosowania to cztery razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Od Doppelherz.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy oraz nowy filtr U V w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami U V jeden plus jeden gratis. Łącz dowolnie.
Hej, Ikea! Czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea. Lepiej pomyślany dom.
Przygotuj się na majówkę. W sklepie Jula znajdziesz wszystko do domu, ogrodu i wypoczynku w niskich cenach. Zapraszamy do sklepów i na jula kropka p l. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Sery żółte w plastrach Pilos trzysta gramów, czterdzieści procent taniej przy zakupie dwóch. Olej kujawski jeden litr, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. I polskie pomidory malinowe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
You're simply the best.
Better than anyone, anyone I've ever met.
Once Emile, always Emile.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość.
Drewnochron. Stosuję i polecam. Dominik Strzelec.
Miejsca, których widok zapiera dech w piersiach.
Boję się chodzić po dnie rzeki. Łatwo tu spotkać drapieżnika.
Mnożą wyzwania przed tymi, którzy tam mieszkają.
Tamci zginęli dokładnie w miejscu, w którym pracowałem.
A ludzie mają odwagę nazywać je domami.
Nie bójcie się, możecie tu przejść.
Najpiękniejsze miejsca świata. Dzisiaj o czternastej trzydzieści. Kim jest i skąd przybyła piękna blondynka?
Skąd pochodzisz? Z Nibylandii. Holandii?
Doktor Mills nawet nie podejrzewa.
Wyjdziesz za mnie? Wyjść za ciebie? Tak, proszę. Dziwny rozwój wypadku.
A jego córka ma wątpliwości.
Ona zjadła baterię. Widziałam, jak brała gorącą blachę gołymi rękami.
Kim Basinger. Moja macocha jest kosmitką. Dzisiaj o dziewiętnastej na kanale Polsat Rodzina.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Xiaomi Redmi Note czternaście Pro pięć G na raty zero procent i odbierz pięćset złotych z bankomatu. Plus.
Hisense Mini L E D. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense. Najczęściej kupowane telewizory mini L E D w Polsce.
Aby zapewnić sobie maksymalną amortyzację w butach, możesz nosić poduszki. Trochę dziwne. Albo niesamowicie komfortowe Max Cushioning Hands Free Skechers Slip-ins. Po prostu suwasz stopy i gotowe. Bez pochylania się i dotykania butów rękami. To jak chodzenie na poduszkach, tylko że bez poduszek. Nie próbujcie tego w domu. Wypróbuj mój sposób bez używania rąk z Max Cushioning Hands Free Skechers Slip-ins.
Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Sery żółte w plastrach Pilos trzysta gramów, czterdzieści procent taniej przy zakupie dwóch. Olej kujawski jeden litr, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. I polskie pomidory malinowe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Pośpiesz się! Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam dwa złote.
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Wejdź na Otomoto. Odkryj największą w Polsce bazę ogłoszeń motoryzacyjnych. Wybierz dla siebie idealne auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu technicznego i historii pojazdu. Poczuj się bezpiecznie dzięki weryfikacji auta i sprzedającego. Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem. Otomoto. Tu się tworzą historie.
Mocny, mocny, mocny start! W poniedziałek i wtorek w Kauflandzie świeże udo lub podudzie z kurczaka z lady sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a papryka czerwona kilogram tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Czym mierzymy osiągi? Nie tylko liczbami, ale tym, co się naprawdę liczy. Siłą wspomnień, dreszczem ekscytacji, chwilami, które poruszają, pełnymi mocy i spokoju i przypływem adrenaliny. Taki jesteś ty. Tacy jesteśmy my. Takie jest Audi.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy oraz nowy filtr U V w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami U V jeden plus jeden gratis. Łącz dowolnie.
I woke up this morning asking myself, what do I wear to look like a local? Hmm, that could work. Zalando.
To mleko to nie jest jakieś mleko. To mleko świeże. A nasza butelka chroni jego wyjątkowy smak. Więc jak mleko, to świeże. Z Piątnicy, no bo skąd?
Elektryczna Kia E V trzy. Teraz dostępna od tysiąca dwustu dwudziestu siedmiu złotych netto w wynajmie Kia for Business. Skorzystaj z dopłaty Nasze Auto.
Kia. Movement that inspires.
Patrz, mam to w jednym palcu. Dotykam, sprawdzam, wybieram i pożyczam. sto procent online. Duże kwoty z lekką ratą, szybko, od Smartnej. Pożyczka w jednym palcu? Da się. Na smartnej kropka p l. R R S O osiemnaście przecinek sześć procent.
Smartnej.
He's got the highway in his blood. He was born to run.
Born to run.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
Przyjemność smakuj powoli. Baryłki od Wedla.
Ale często też wpychamy ludzi w samotność, no właśnie, bo ich nie chcemy, bo, bo, bo nikogo nie obchodzą. Takim jesteśmy troszeczkę, no co tu powiedzieć, yy, okrutnym społeczeństwem, które przyjmuje to, że tam gdzieś w bloku mieszka ktoś, kto jest zupełnie sam. No jest sam, no widocznie tak mu się życie potoczyło, no jego